W dzisiejszym materiale przedstawię Wam uniwersalną stację rozszerzeń osiem w jednym na U S B C Natec Fowler dwa. Zapraszam do materiału. W zestawie oprócz samego urządzenia dostajemy już tylko instrukcję obsługi. Stacja rozszerzeń, nazywana też często hubem, na jednym boku posiada złącze H D M I oraz trzy złącza U S B A. Na drugim boku, z przodu w zasadzie urządzenia, znajduje się port Ethernet oraz U S B C. Natomiast na trzecim boku znajdziemy czytnik kart microSD oraz dużych kart S D. Z tyłu jest również krótki piętnastocentymetrowy przewód U S B C do podłączenia huba do urządzenia. Jak na ilość dostępnych złącz hub jest bardzo kompaktowy, ponieważ jego wymiary to sto pięć na pięćdziesiąt na szesnaście milimetrów. Obudowa praktycznie w całości wykonana jest z aluminium, jedynie z przodu oraz z tyłu są plastikowe wstawki. Generalnie całość jest wykonana bardzo solidnie. Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, prędkość transmisji pomiędzy hubem a komputerem wynosi maksymalnie pięć gigabitów na sekundę i jest to oczywiście rozdzielane pomiędzy wszystkie porty dostępne w hubie. H D M I wspiera tutaj rozdzielczość maksymalnie cztery K, prawdopodobnie w sześćdziesięciu hercach, jednak producent nie podał dokładnie, jaki standard H D M I, e, posiada ten hub. Ja jednak bez problemu użytkowałem monitor Q H D, e, w sześćdziesięciu hercach, więc wydaje mi się, że cztery K również powinno być obsługiwane w tej samej częstotliwości odświeżania. Trzy porty U S B A są w standardzie trzy zero. E, Port R J czterdzieści pięć wspiera maksymalnie prędkość stu megabitów na sekundę, co dla niektórych może być lekką wadą, jednak w większości przypadków, e, jakiejś pracy biurowej na laptopie sto megabitów powinno być wystarczające. Port U S B C wspiera jedynie ładowanie, nie ma tutaj przesyłania danych i jest ono kompatybilne ze standardem Power Delivery o maksymalnej mocy sześćdziesięciu pięciu watów, więc jeżeli na przykład nasz komputer posiada tylko jedno złącze U S B C służące zarówno do ładowania, jak i przesyłu danych, no to wtedy ładowarkę, w zasadzie zasilacz, wpinamy do huba i dzięki temu nie zajmujemy portu U S B C w laptopie samym zasilaczem. Czytnik kart pamięci, tak jak już mówiłem, ma zarówno slot na duże karty S D, jak i na microSD. Przetestowałem go na jednej karcie pamięci, która na dobrych czytnikach, y, prędkości odczytu ma na poziomie stu megabajtów na sekundę. Tutaj ta prędkość wynosiła niestety jedynie około trzydziestu megabajtów na sekundę. Hub w trakcie moich testów działał bez najmniejszego problemu. Przez większość czasu użytkowałem go razem z laptopem do pracy i podłączony miałem monitor Q H D przy częstotliwości sześćdziesięciu herców, internet po kablu Czasami podłączają także zasilacz U S B C do ładowania oraz różne urządzenia do portów U S B. Zastosowanie takich hubów do zwiększenia ilości portów w laptopie to ich najczęstsze i najbardziej oczywiste zastosowanie. Jednak takich zastosowań jest dużo więcej, ponieważ dzięki temu, że mamy złącze U S B C, to taki hub bez problemu można podłączyć do telefonu. Jeżeli nasz telefon obsługuje O T G, najlepiej aby miał też U S B w standardzie trzy zero, to bez żadnego problemu, w szczególności do telefonów z Androidem, możemy podłączyć urządzenia po U S B, na przykład dyski S S D, pendrive'y, czy też na przykład odbiornik dwa przecinek cztery gigaherca do bezprzewodowej klawiatury i myszki. Do telefonu możemy podłączyć wtedy internet po kablu, podpiąć kartę pamięci, czy nawet monitor. Możemy skorzystać także z trybu desktopowego na telefonie z Androidem, na przykład Samsung dex. Ja posiadam telefon OnePlusa i posiada on jedynie tryb desktopowy wbudowany w Androida dwanaście i niestety ten tryb nie chciał za bardzo działać, jednak nie był to problem związany z hubem, a po prostu to, że na moim telefonie ten tryb desktopowy działał nie tak, jak powinien. Jednak jeżeli mamy Samsunga bądź też Huawei'a, to telefony tych producentów mają naprawdę bardzo fajne systemy desktopowe i z naszego telefonu w łatwy sposób możemy stworzyć mobilne stanowisko pracy. Także podsumowując, Nateca Fowler dwa w polskich sklepach możemy kupić od stu sześćdziesięciu złotych i uważam, że w tej cenie hub jest jak najbardziej godny polecenia. Nie było z nim żadnych problemów, jedyne minimalne wady, jakie można by wymienić, to ograniczenie prędkości czytnika kart pamięci oraz ograniczenie portu Ethernet do stu megabitów. Jednak w tej cenie myślę, że nie ma co oczekiwać więcej, ponieważ i tak dostajemy osiem pełnoprawnych portów, które rozszerzają możliwości na przykład naszego laptopa czy też telefonu. I to by było na tyle w tym materiale. Jeżeli Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych naszych filmów. Zapraszamy Was również na naszego Facebooka oraz Instagrama, do których linki również są w opisie pod filmem. I do zobaczenia!